Dzisiejszych zawodów, na starcie którego oglądamy czterech najlepszych zawodników dzisiejszego meczu. Ze strony leszczyńskiej w kasku czerwonym startuje Adam Łabęcki, jak do tej pory niepokonany na rawickim torze. W kasku niebieskim Roman Jankowski tylko w pierwszym swoim występie przegrał z Piotrem Baronem. W kasku żółtym Dariusz Śledź i w białym Piotr Baron. Oj, wielki pech. Roman Jankowski zrywa taśmę i zostaje wykluczony. W powtórce zobaczymy trójkę zawodników: Adama Łabęckiego, Dariusza Śledzia i Piotra Barona.
Przerwanie nawet. Każdy sędzia by to widział. Trudno by nie zauważył.
Dobry start Adama Łabęckiego. Leszczynianin jest już na prowadzeniu. Na drugim miejscu w kasku białym Piotr Baron i stawkę zamyka na trzecim miejscu Dariusz Śledź. Łabęcki przed Baronem i Dariuszem Śledziem. Adam Łabęcki dowozi w tym wyścigu pewne trzy punkty do mety i pojedynek ten kończy się trzy do trzech. Tak więc leszczynianie pokonali wrocławian czterdzieści osiem czterdzieści. Punkty dla zespołu wrocławskiego zdobyli Dariusz Śledź siedem, Henryk Piekarski sześć, Adam Skórnicki jeżdżący gościnnie w miejsce Wojciecha Załuckiego bez punktu, Krzysztof Jankowski osiem, Zbigniew Lech trzy, Piotr Baron najlepszy w zespole wrocławskim trzynaście punktów, Waldemar Szuba jeden. Dla drużyny leszczyńskiej oglądany właśnie na Państwa ekranach Adam Łabęcki wygrał wszystkie swoje wyścigi, inkasując tym samym komplet piętnastu punktów. Krzysztof Mitura zdobył zero punktów, Dariusz Łowicki osiem, Sławomir Rypień sześć, Roman Jankowski jedenaście, w tym jedna pechowa taśma, Robert Mikołajczak siedem, Damian Baliński jeden, zero, przepraszam, i Paweł Jąder w jednym wyścigu jeden punkt.
Serdecznie im życzy cała publiczność wraz z działaczami. Adam Łabęcki.